Łapka w dół dla pana Ry, niech mu kurwa gul skacze. Weźcie go, zrajdujcie, kochani. Dajcie mu łapkę w dół, żeby jego dziewczyna Kinusia była na niego zła.
Aż go się skurwa.
I żeby na kanapie spał.
W moim sercu jest
Łapki w dół dla najgorszej gnidy chudej.
oczy twe oczy zielone. Oszalałem.
Kurwa, garnka nie mamy.
Cicho, garnek jest na dole. Oczy zielone, cały blask. A ja przez zielony ci tak. Tak zakochać się można tylko raz. Na dole, Jacek! Tum, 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 tum.
Jebać chuderlaka.
Ja, wszystkich jebię.
Masz! Marcinek, masz, wchodzisz tutaj niedługo. Twoje miejsce jest kurwa tutaj w dupie moje.